Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki na czytaniu tygodniowym od 11 do 17 marca bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. <clears throat> Poniedziałek 10 denarów, wtorek paź denarów, środa 2 denary, czwartek 3 denary, piątek as buław, sobota 6 mieczy i niedziela 8 denarów. Bardzo ładny tydzień, moje kochane rybki. No i po co Wam ten stres? W tle dziewiątka mieczy. Czego Wy się boicie? Czy ze wszystkim się wyrobicie pewno, albo jest jakaś sprawa finansowa związana z jakimiś wydatkami. Tutaj może zlecenie, jakaś umowa, przedpłata. I denerwujecie się, czy sprawa być może dojdzie do skutku, jakiś wyjazd, problemy z pracą. Nie ma co się bać, nie ma co się martwić, strach ma wielkie oczy. Starajcie się myśleć racjonalnie, bo naprawdę w tym tygodniu wszystko ułoży się tak, jak sobie to zaplanowaliście. Moi drodzy, w poniedziałek dziesiątka denarów, więc bardzo dobry dzień na sprawy zawodowo-finansowe. Ogólnie to będzie dobry tydzień na pracę, podejmowanie współpracy, zlecenie komuś jakiejś usługi, wykonania czegoś, zakładanie konta w banku, lokaty, staranie się o kredyt, dodatkowa praca. Więc tutaj wszelkiego rodzaju właśnie te osoby, które szukają pracy, tą pracę znajdą. Nawet dwie ciekawe propozycje się pojawią. Do piątku powinniście korzystną umowę podpisać, więc nie ma co się bać. Poniedziałek, jeżeli macie pracę, świetnie w pracy, zwłaszcza jeżeli pracujecie w nieruchomościach, jakiś biznes rodzinny, bądź wszelkiego rodzaju domy opieki, czy to społecznej, czy opieki zdrowotnej, takie właśnie jakieś opiekuńcze tutaj jednostki będą miały ogromne powodzenie. Te osoby, które pracują, tak? Może być premia, może być dodatek, może być jakaś dodatkowa funkcja, podwyżka. No i biznesy rodzinne tutaj świetnie prosperujące. W tym dniu możecie sporo zarobić. Te osoby, które chcą sprzedać bądź kupić nieruchomość, pojawi się ciekawa oferta bądź kupiec, który jest waszą nieruchomością zainteresowany. Dziesiątka denarów to też poruszanie kwestii wydatków rodzinnych, więc w tym dniu być może będziecie załatwiać jakieś sprawy w spółdzielni, opłacać mieszkanie, być może jakieś podatki od gruntu, może właśnie będziecie się dowiadywać w sprawie kredytu mieszkaniowego, coś nadpłacić, spłacić, dopłacić. Tematy dziedziczenia, spadku, majątku po rodzicach, dziadkach, majątku rodzinnego. Więc tutaj mogą być jakieś też propozycje ze strony najbliższych. Rodzice mogą Wam zrobić niespodziankę i coś Wam kupią dla domu, bądź dołożą się tutaj do remonciku, bądź zbieracie, nie wiem, na nową sofę, na nowy telewizor, lodówkę. Tutaj rodzice mogą się dołożyć. Tematy małżeństw, więc tutaj też te rybki, które być może myślą o ślubie swoim, swoich dzieci, gromadzą fundusze. W tym dniu może będziecie oglądać salę weselną, może będziecie już coś zadatkować, jakieś terminy uzgadniać. Może rocznica ślubu okrągła, tak? Więc tutaj też przygotowania. No niektóre osoby teraz robią na sali, żeby w domu się w garkach, że tak powiem, nie obracać, to po prostu wynajmują sobie salę i dla grona najbliższej rodziny organizują sobie takie przyjęcie, więc być może w tym dniu też coś takiego będziecie załatwiać. Oczywiście przedszkole, żłobek, opieka nad dziećmi w domu, tutaj też prawdopodobnie niektóre rybki będą się tym interesować. Bardzo dobry dzień. Po południu macie wsparcie ze strony rodziców, dziadków, najbliższej rodziny, więc jeżeli właśnie opieka nad dzieckiem, pomoc w jakichś czynnościach domowych, możecie liczyć tutaj na wsparcie bliskich osób. W związkach świetnie. Widzę, że naprawdę w tym tygodniu umiecie się dogadać. Troszeczkę zgrzyty mogą być, bo któreś z Was długo pracuje, ma częste dyżury, zwłaszcza osoby, które pracują w służbie zdrowia. Często jesteście poza domem, rzadko się widujecie, ta niedziela, sobota, niedziela, weekend, chociaż też rzadko, bo niektóre osoby mogą mieć dyżur i na przykład cały czas być pod telefonem z dojazdem do pacjenta bądź gdzieś do klienta, jeżeli na przykład świadczycie jakieś usługi awaryjne typu hydraulik, elektryk i tak dalej w tej branży, więc tutaj też być może pod telefonem, bo tu mamy pracę i szóstkę mieczy na weekend, więc być może niektóre rybki właśnie są pod telefonem, żeby w razie takiej awarii, jakiejś sytuacji dojechać. Dobrze, bardzo dobry też dzień na załatwianie kwestii finansowej, więc tutaj cokolwiek się z tym będzie wiązało, macie naprawdę wsparcie, dziesiątka denarów, jest to dobra karta, mocna karta, więc tutaj wszystko konkretnie sobie pozałatwiacie. We wtorek mamy pazia denarów, bardzo dobry dzień na to, żeby zapisać się na kurs, na szkolenia. Pierwszy dzień w pracy, gdzie będziecie się bardzo wykazywać, będziecie chcieli się pokazać z jak najlepszej strony, przedstawić swoje umiejętności, jesteście pilni, uczycie się, wszystko zapamiętujecie, więc jeżeli taki pierwszy dzień zapoznania, oprowadzenia, jakiegoś tam przeszkolenia, na pewno świetnie Wam pójdzie. Praca z dziećmi, więc tutaj te rybki, które pracują jako nauczyciele, wychowawcy, opiekunowie, być może w tym dniu jakieś zajęcia właśnie z dzieciakami. Jeżeli macie dzieci w wieku szkolnym, prawdopodobnie jakieś dodatkowe zajęcia po szkole, zwłaszcza Związane tutaj może z językiem obcym, może z jakimiś zajęciami artystycznymi, praktycznymi, więc na pewno przyda się to w szkole, a być może wasze dziecko przejawia wybitne uzdolnienia, więc warto je rozwijać, warto tą umiejętność ćwiczyć. Spotkanie z młodszą kobietą spod znaku panny. Może coś od Was kupić, może jakąś sprawę będziecie razem załatwiać. Ogólnie drobne sprawy finansowe tutaj bardzo dobrze. No, wydatki na dzieci, więc może jakaś wycieczka, może trzeba coś kupić do szkoły, jakieś przybory, więc tutaj też na to się przygotujcie, że może być jakaś lista, którą pani wychowawczyni poprosiła zrealizowanie, jakieś dodatkowe właśnie tutaj przybory być może do szkoły, bądź tak jak mówię, wycieczka, jakieś wyjście do kina i tak dalej. No i co, moi kochani, spokojny dzień, skupicie się na sobie, być może właśnie pomysł o tym, żeby się pouczyć, żeby się zapisać na jakieś szkolenia, bądź skupić się na swoich talentach, swojej pasji. Co w środę? 2 denary, więc taki dzień troszeczkę naprzemienny, sinusoida, raz lepiej, raz gorzej. No te rybki, które mają dzieci, tutaj dzieci mogą dać troszeczkę w kość, więc trzeba będzie tutaj albo znaleźć opiekę nad dziećmi, albo właśnie poświęcić im troszeczkę uwagi, zwłaszcza jeżeli się uczą, sprawdzajcie lekcje, nie siedzimy przed komputerem, tylko lekcje mają być odrobione, jakieś tam właśnie zadania wykonane. Ogólnie bardzo dobre konsultacje finansowe, więc tutaj jeżeli chcecie zawrzeć jakąś umowę, porozmawiać z kimś na jakiś temat, bo na przykład chcecie zlecić jakąś usługę, remont, nie wiem, wykonanie czegoś na zamówienie, to tutaj mogą być jakieś konsultacje z fachowcami, tak? Więc kilka osób tam sobie umówicie, żeby obejrzały, co mają wykonać, zapoznały się z tematem i wtedy będziecie mogli dogadywać się co do ceny. Jeżeli współpracujecie z kimś, macie partnera biznesowego, warto tutaj wydatki planować wspólnie, konsultować się właśnie, nie podejmować decyzji. Na coś się zdecydujecie, czyli tutaj taki ciężki orzech do zgryzienia był, były jakieś dylematy, też z partnerem bądź partnerką życiowym być może uda Wam się tutaj dojść do porozumienia. Samotne rybki mają szansę kogoś poznać w tym tygodniu w środowisku zawodowym bądź szkoleniowym. Może być tak, że do tej pory się wahaliście, ale tutaj jakaś osoba cierpliwie na Was czeka, poprosiła Was o spotkanie, więc niektóre rybki w tym tygodniu prawdopodobnie w piątek na to spotkanie pójdą. Uważajcie tylko, sprawdźcie dokładnie informacje o tej osobie, czy nie ma w tle rodziny, czy nie ma jeszcze kogoś trzeciego, bo ta trójka się pojawia, a przy dwójce denarów zazwyczaj to jest tak, że już tutaj z kimś nowym sobie zaczynamy budować jakąś znajomość, a jeszcze nie są dokończone sprawy z przeszłości, więc żeby po prostu no, albo wy, żebyście nie grali na dwa fronty, albo ta osoba no, nie była, że tak powiem, zdecydowana, tak? Czy zakończyła związek, czy nie, a tu też wchodzi w coś nowego, żebyście nie byli tak zwanym kołem zapasowym.
Uważajcie na wydatki w środę, możecie lekką ręką naprawdę tutaj trwonić pieniądze. Być może, jeżeli macie firmę, będzie trzeba zainwestować jakiś pieniążek bądź obrócić jakąś większą ilością gotówki. Ogólnie dążycie do stabilizacji, więc nawet jak będzie taki troszeczkę trudny dzień, to sobie ze wszystkim poradzicie. Tylko działajcie odważnie. No, ten stres tutaj Was zjada. Co tam mamy pod spodem? Trzy kielichy, czyli widzicie, szczęśliwe zaskoczenie. Macie tutaj wsparcie otoczenia, macie wsparcie przyjaciół, znajomych, rodziny przede wszystkim. Więc jeżeli coś Was trapi, coś Was męczy, coś Was straszy, skonsultujcie to, żebyście nie mieli tego brzemienia tylko na sobie. W czwartek mamy trójkę denarów, więc tutaj dzień poświęcony pracy bądź nauce. Bardzo dobry dzień na zdawanie egzaminów. Wykażecie się z jak najlepszej strony, będziecie wręcz pedantyczni, tak dokładni, żeby pokazać, że faktycznie jesteście fachowcami w swojej dziedzinie. Korzystny dzień na podpisywanie kontraktów, umów, zlecanie czegoś bądź przyjmowanie jakiejś usługi, jakiegoś zamówienia, w zależności czy wy jesteście usługodawcą czy usługobiorcą. Dzień udany w pracy. Możecie liczyć na podwyżkę, premię, tak? Jeżeli chcecie porozmawiać na ten temat z pracodawcą, to jest to bardzo dobry dzień. Jeżeli dzień wcześniej zastanawialiście się pomiędzy dwoma opcjami, to myślę, że wybierzecie tą drugą. Natomiast jeżeli jakaś praca dodatkowa, bo zaproponowana Wam jest jakaś dodatkowa praca, zwłaszcza tutaj właśnie opieka nad dziećmi, jeżeli chodzi o zdrowie, bądź opieka nad dziećmi jako nauczyciel, bądź opieka nad dziećmi, no po prostu jako niania, jako osoba, która spędza z dziećmi czas pod nieobecność rodziców, opiekuje się po prostu nimi, tak? Więc tutaj możecie zawrzeć jakąś korzystną właśnie współpracę. W związkach bardzo dobrze, tylko tak jak powiedziałam, nie możecie się dogadać, jeżeli chodzi o czas spędzany w pracy. No niektóre rybki faktycznie będą siedziały nosem w książkach bądź w jakichś swoich projektach, mają coś ważnego do wykonania i to będzie teraz niestety najważniejsze, ale myślę, że zawsze postaracie się wynagrodzić rodzinie najbliższym ten czas w weekend, w dni wolne, gdzie faktycznie no, tej pracy tyle nie ma. W piątek as buław, więc tutaj kolejna jakaś atrakcyjna propozycja współpracy. Ogólnie będziecie mieć energię do działania, głowę pełną pomysłów, zaangażowani w różne sprawy. Będziecie też wyglądać bardzo atrakcyjnie, pewnie siebie i to też zrobi dodatkową robotę, że tak powiem, w jakichś sprawach, które będziecie załatwiać. Będziecie robić wrażenie, że po prostu Wam nie można odmówić, że jesteście tak właśnie pewni swojego zdania, tak odważni w tym, co robicie i sprytni, tacy obyci, że faktycznie no, nikt nie będzie miał <laughs> śmiałości Wam odmówić. Pojawią się szanse na poznanie kogoś nowego, na współpracę, fajna randka, miło spędzony wieczór we dwoje w stałych relacjach, więc tutaj może dzieciaki jadą do dziadków, wy sobie gdzieś wyjdziecie, jakaś fajna kolacja na mieście, później może trochę potańczyć, pójść do kina i Fantastyczny wieczór w domu, więc tutaj na pewno będzie się działo. Możecie wyjść też do znajomych, ze znajomymi, ale na pewno no później w zaciszu domowego ogniska będzie ciepło. <laughs> Dobry dzień na zajście w ciążę, więc te rybki, które się starają. Proszę bardzo. No i co, kochani, ogólnie bardzo pozytywny dzień, większość spraw pozałatwiacie sobie bardzo pozytywnie. Udane spotkanie z lwem, baranem bądź strzelcem, z mężczyzną, który no, po pierwsze dużo takiej pozytywnej energii wniesie do waszego towarzystwa, ale może podsunąć fajny pomysł, bądź pomóc wam w jakichś pracach fizycznych, więc tutaj jeżeli macie jakieś zadania do wykonania, na pewno na tej osobie możecie polegać. Dobre wiadomości właśnie od barana, lwa bądź strzelca. W sobotę mamy szóstkę mieczy, planowanie wyjazdu bądź dosłowny wyjazd na weekend. Może być też praca służbowa, tak jak powiedziałam, jesteście gdzieś na dyżurze, pod telefonem, trzeba jechać, wsiadacie w samochód i jedziecie. Szóstka mieczy to jest też planowanie wyjazdu, urlopu, planowanie zmian, zastanawianie się nad dojazdami do pracy, bo tu pracę, jeżeli szukaliście, na pewno znajdziecie. Co jeszcze? Zmiana planów odnośnie, nie wiem, przeprowadzki, odnośnie podjęcia jakichś decyzji, bądź właśnie planów na urlop. Więc tutaj niektóre rybki być może będą się zastanawiały, jaki kierunek, gdzie, w jakim okresie będzie wasz urlop. Niektóre rybki mogą w tym dniu pracować zdalnie, bądź siedzieć gdzieś tam przed monitorem komputera i po prostu szukać jakiejś informacji. Znajdziecie tą informację, ona wiele wniesie do waszych planów, projektów, znajdzie się jakieś rozwiązanie. Czasami trzeba zawrócić z wybranej drogi, wybrać inną, bo ta okazuje się korzystniejsza i w perspektywie przyszłości właśnie łatwiejsza, więc może tutaj będziecie jakieś takie zmiany podejmować. Jeżeli wyjeżdżacie na weekend, no to tu może nad wodę, może ktoś Was odwiedzi, wodnik, bliźniak bądź waga. Takie znaki mogą w tym dniu. Zapowiedziane oczywiście, bo przy mieczach to zawsze jest zapowiedziane telefonicznie czy mailowo, że ktoś Was przyjedzie odwiedzić. Ogólnie dzień minie Wam szybko i myślę, że dużo z takich spraw <clears throat> do poczytania, przejrzenia jakichś dokumentów, zaplanowania. Raczej nie będziecie nigdzie wychodzić, raczej będziecie siedzieć w domku. Może przygotowywać się właśnie do jakiegoś projektu w pracy, bo widzę, że w niedzielę pracują, niektóre rybki pracują bądź się uczą i widać, że chcecie coś bardzo starannie wykonać, przyłożyć się do tego. No praca oczywiście też nad związkiem, jeżeli są tam jakieś problemy, ale tutaj nie widzę. Widzę, że ściągnęłam rybki, które faktycznie mają harmonijny, stabilny związek. Te rybki, które były na fajnej randce w piątek, będą planowały kolejne spotkanie. Niestety być może jest to związek na odległość, bądź ta osoba wyjeżdża do pracy, bądź wy wyjeżdżacie do pracy. Więc następne spotkanie w kolejnym tygodniu, bądź jeszcze kolejny weekend, więc Zobaczymy, co dalej w kartach wyjdzie. Jakieś tutaj prace, które macie zaplanowane na niedzielę. No mówi się, że w niedzielę powinniśmy odpoczywać, ale jeżeli macie na przykład jakieś prace w domu, coś, co było odkładane na potem, a macie wolną chwilę, zróbcie to, żeby nie przekładać z kąta w kąt jakichś rzeczy, które trzeba może wynieść na strych, nie wiem, szafę uporządkować, coś tam umyć, coś przestawić. Takie po prostu codzienne obowiązki gospodarstwa domowego, gdzie trzeba po prostu na bieżąco jakieś prace wykonywać. Jeżeli chodzi o zdrowie, popracujcie troszeczkę nad swoją tutaj stroną emocjonalną. No i sen. Niektóre rybki nie mogą zasnąć, inne mają problemy z dojściem do siebie po pobudce. Kilka kaw musi dopiero postawić ich na nogi, więc może czas tutaj skonsultować to z lekarzem. Może trzeba zrobić sobie badania, co jest przyczyną, że być może tutaj jakieś takie dolegliwości w jedną bądź drugą stronę powodują tą bezsenność bądź kłopoty właśnie z taką ciągle sennością. No i nie siedzimy do późna w nocy. No i staramy się właśnie też troszeczkę odpuścić stres. Nie widzę, żeby ten stres Was tutaj w jakiś sposób, żeby były powody do tego, żeby się stresować. Naprawdę macie spokojny ten tydzień, bardzo przyjemny, realizujcie się, no chyba że przygotowujecie się do jakiegoś ważnego egzaminu, na przykład, no nie wiem, na prawo jazdy bądź jakiś inny egzamin kończący jakiś kurs, gdzie będziecie mieli ważny certyfikat, uprawnienie, które pomoże Wam lepiej zarabiać. No to wiadomo, że każdy się stresuje, ale bez przesady. Wy macie tą wiedzę i naprawdę spokój, odpuszczenie sobie na kilka dni przed egzaminem, żeby nie siedzieć gdzieś tam właśnie po nocach z książką. To jest najlepsze lekarstwo na to, żeby utrwalić wiedzę. Wszystkiego dobrego, kochani. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Sprawdźcie sobie znak ascendentalny, bo to czytanie nie jest dla wszystkich, tak? Więc tutaj, żeby dodatkowe jakieś informacje uzyskać, sprawdźcie sobie film ze znakiem ascendentalnym. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego razu.